Cześć! Dziś czeka nas wyzwanie. Zrobisz coś z tego? Oto Kris! Z czego będziesz tworzyć? Nie bój się. O! Od razu rozbiła bank!
Co? Serio? Wow! Dzięki mamo, tato i Sami! To mój dzień. Ha! Rywalko, strzeż się!
Hej, ziemia do Kris! O, widzę, że słyszysz! <laughs>
Uda się? Hop!
Poważnie? Nancy będzie tworzyć ze śmieci?
Nie! O nie, nie, nie chcę! O, pomocy! O, no, niesprawiedliwe! Nie chcę śmieci!
<clears throat> Nie masz się i posłuchaj! Fajne rzeczy ze śmieci powstają!
Serio? Dzięki, mistrzu! Przekonamy się, kto wygra.
Pip, oto pierwsze zabawki dla bogatej Kris!
Wow, super! Ciekawe, jak działają. Hop! Super! <laughs> Jeszcze!
Juhu, łap mnie! O, nie złapiesz, nie złapiesz! A teraz najlepsze! Kris, załaduj rakietę!
Ha? <laughs>
<laughs> Ptak jest w gniazdku, start!
Sam wszystko zasłaniasz. Przesuń się. O, wiem, jak to wygrać. Owinę rolkę falistą tekturą. O, do środka włożę niedopompowany balon.
Nancy, hej Nancy, popatrz!
Aha, o tak. O, słodziutki.
Jeśli wam się to podoba, to dajcie łapkę w górę! <laughs> He?
<laughs>
Co cię śmieszy? Wyrosły mi uszy? O, serio?
Dostanie je króliczek. Nazwę go Uszek. Co ty na to, Uszku? <laughs>
Co za talent! Króliczek jest bardziej udany niż wy!
Chyba tak, to prawda. Całkiem możliwe.
Ze złotą kartą nie wygrają. Ha, chodź tu. O, ta gąsienica jest urocza, mój zwierzak. Jak śmiesznie się rusza. Potrafią tańczyć. O, cudowne. O, tam, też mam coś fajnego. Chyba. Co to takiego?
Bądź dzielna, Nancy, nie bądź dzieckiem!
Aha, znalazłam to, co chciałam. Wreszcie. Ułożę pędzel na serwetce i zawijam. Teraz marszczę serwetkę.
Dobrze, teraz to pokolorujmy!
I oddaj pędzel. Mamy ich mało.
Nasza gąsienica rusza na spacer po liściu. Wow, ma układ taneczny. <laughs>
O, nowy gatunek! Robaczku z papieru! <laughs> $5 za zdjęcie!
O, super! Co mi tam? Kupię sobie coś świetnego. Gdzie przesyłka? To trwa godzinę. A to co? Co? O, już dotarła. To jednorożec z gniotkiem. Jaki miękki i fajny. Ha, a teraz niespodzianka. Po rozcięciu w gniotku znajdujemy slime. A w nim jest zabawka.
To sztuczka o nazwie Łapka w górę.
Bleh. Kris ma fajną zabawkę, ale moja będzie równie dobra. <laughs> To pianka do golenia. A oto klej. Całe mnóstwo.
Hola, hola! Możesz mnie tak sklonować! Wystarczy dodać barwnika. Rośnij duży, niebieściutki! <laughs>
Szlam żywi się mydłem w płynie. Aha, o tyle.
Hej, nie mów za wszystkich! Ja wolę ciasteczka!
Ale temu chyba bardzo smakowało. Jaki rozciągliwy, wow!
Czy to mój rywal? No chodź tu, cwaniaku! Hej, hej, co się dzieje? Tylko nie na mnie!
<laughs> Jaki on głodny. Arr, wchłonę zabawki. O, ile rzeczy ma w środku. Zabawki, pieniądze. Juhu! O, a to co? Trzęsienie ziemi? Co się dzieje? Urządzamy przyjęcie! Juhu, jak one tańczą!
Na makaroniki, co za impreza! Ja też chcę potańczyć!
Hej, Kris, po co rywalizujemy? To co? Rozejm? O, dziękuję! O. Co to było? Zrobiłaś mi kawę? Ups, to było niechcące. Może dam ci coś lepszego. Zamocuję kuleczkę gumką recepturką. Odwrócę balon na lewą stronę i nadmucham. Oto Wańka wstańka.
Zamawiał ktoś buźkę? O, trudno żyć z dwiema twarzami.
Jeszcze chwila. Tak, buźka już gotowa. Zrobiłam śliczną owieczkę. B. <laughs> Dołącz do kolegów i wszyscy zatańczcie. Ha, to będzie nowa moda. Zrób coś i nakręć film. A to co? Tylko ja chwalę się zabawką. Hop, hop, hop. <laughs>
Niech mnie cheddar, czy coś temu dorówna?
To! Kto uwolni kulki? Łapki w górę! Wow!
Jeść, jeść, mniam, mniam, jeść, mniam.
Hej, ciasteczka są lepsze!
Kris znów ma fajną zabawkę, a ja tylko śmieci. Mam już dość. Ha, mam pomysł. Szkoda wyrzucić te kaczuszki. Schowajcie się tu. Brokat udoskonali projekt.
I pasta do zębów, żeby... Cóż, zobaczcie! Juhu! Kaczuszki, zatkajcie dzióbki! <laughs>
O, brokatowa impreza! Jak się błyszczy! Brakuje 1/3 rzeczy. O, idealnie! Przyczepiło się, kiedy się rozzłościłam. Nie odchodźcie, za chwilę więcej zabawy.
To nasze śmieci! <laughs> Sam z Gryffindoru złapał znicz! Wygrana!
No jasne. O, naprawdę go złapałam? Czy to fidget spinner? Uwielbiam je! Co za skrzydełka! Oto kolejny i jeszcze jeden!
Hop, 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 hop! Auć! Ups, to było niechcący.
O, zepsułeś go! Do kosza. O, naprawdę? Można z tego coś zrobić. Zrób foremkę i usuń wszystko poza łożyskiem. Teraz zalej żywicą.
Nie zapomnij o brokacie! Juhu!
Po stwardnieniu spinner będzie gotów. Pobawmy się! Siup! <laughs> Spinnery to starocie. Wolę rurki PopTube. <laughs>
Jestem królem jednorożców! Spójrzcie!
Straszysz mnie? Dobre sobie. Zróbmy harmonikę z papieru. Aha. Parę zagięć. Prawie gotowe. <laughs> Jak śmiesznie skacze. Cudownie. To jeszcze lepsze niż PopTube.
Mam dla ciebie łapki.
O, dzięki. To świetna zabawa.
Chyba to już koniec. Zaraz, pora na zabawę. Pobawmy się!
Zapomnij o rywalizacji. To takie fajne. Znów się przyjaźnimy? Chcę się z tobą pobawić. <laughs>
Hej, hej, a ze mną kto się pobawi? Szybko, zjedz ich lody, nie zauważą. Racja, ale trochę im zostawię. <laughs> Pa!
Pa, pa!